Cześć, tu Kamil. Jestem trenerem w Healthixie i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić poprawną pompkę. W ustawieniu początkowym nogi z tułowiem i głową powinny tworzyć jedną linię. Powinniśmy utrzymać sylwetkę, jakbyśmy chcieli wyważyć drzwi głową. Klatka powinna być wypchnięta, brzuch naprężony, biodra ściśnięte, kolana wyprostowane. Ruch pompki rozpoczynamy od zgięcia łokci, opuszczając się i bardzo delikatnie napierając w przód. W dolnej pozycji linia ciała powinna zostać zachowana, łokcie powinny pozostać ustawione nad nadgarstkami, a barki powinniśmy dokręcać nieco do środka, jakbyśmy chcieli ścisnąć coś pod pachami. Pompki można robić w wąskim ustawieniu łokci, jak również w szerokim, działając na nieco inne mięśnie. Ciekawych wariantów tego ćwiczenia jest mnóstwo, o tym też na pewno nagramy oddzielny film, ale dzisiaj skupiamy się na tej najbardziej klasycznej wersji. Jeśli nie jesteś pewien, czy Twoje dłonie są dobrze ustawione podczas pompki, najlepiej położyć się na ziemi, oderwać dłonie i ustawić nadgarstki pod łokciami. Wtedy pozostaje nam jedynie odepchnąć się od ziemi. Ale co zrobić, jeśli nie mamy siły zrobić klasycznej pompki na ziemi? Najprostszym ułatwieniem pompki jest robienie jej na podwyższeniu, na przykład na stole, na sofie czy na sztandze na siłowni. Im będziemy niżej, tym pompka będzie trudniejsza. A że naszym celem jest zrobienie klasycznej pompki na ziemi, to regularnie powinniśmy obniżać pozycję, zbliżając się do pozycji równoległej z ziemią. Kolejnym bardzo dobrym ćwiczeniem zbliżającym nas do pełnej pompki jest bardzo powolne opuszczanie się, a następnie odepchnięcie się z pomocą nóg. Bardzo powolne opuszczanie jest też świetnym sposobem na utrudnienie sobie pompki, dlatego nawet jeśli robisz ich już dużo, to jest to świetny wariant dla urozmaicenia i utrudnienia sobie tego ćwiczenia.
Kolejnym dobrym sposobem na ułatwienie sobie pompki jest zrobienie ich na kolanach. W ustawieniu i sposobie robienia trzymamy się tych samych zasad, tylko teraz linię ciała wyznaczamy od kolan, a nie od stóp. Kiedy w tej formie będziemy już sobie w miarę dobrze radzili, to staramy się opuścić na kolanach i podnosząc się, wyprostować nogi, odrywając kolana od ziemi i ustawiając się do pozycji klasycznej pompki. Idziemy dalej i jesteśmy już naprawdę blisko klasycznej pompki. Opuszczamy się spokojnie do ziemi, tak samo jak w klasycznej pompce przez zgięcie łokci. I kładziemy się na ziemi, ustawiając się tam i podnosząc się na kolanach. Kiedy jesteśmy na górze, podnosimy kolana i znowu powoli opuszczamy się do samej ziemi. Kolejnym krokiem może być odepchnięcie się od ziemi na prostych nogach, ale to już jest czas, w którym możemy i powinniśmy próbować pojedynczych powtórzeń klasycznej pełnej pompki.